On wyszedł jak taki ojciec, co już go położyliście spać, ale on kurwa zmartwychwstał, nie?
Ale on usłyszał po prostu, że Harnaś został wystawiony.
Druga runda, bo piwo strzeliło, słyszał?
Tak jak ten chłop w pociągu. Przemek ma tą aplikację piwo. Przemek włączył, beknął, jakiś chłop się obudził w tym momencie.
Jest za dużo ludzi dzisiaj tutaj.
Piwopedia! Ukradłem ci tekst.
Good enough. Tak. Dzisiaj 3 harnasie, a w sumie nawet 4, ponieważ jeszcze zwykłego harnasia wymieszamy również z herbatką, aby porównać, jak będzie smakował miks zrobiony przez nas, rzemieślniczy harnaś z lodoherbatą, a jak industrialny ściek, który możemy kupić w każdym sklepie Żabka. A także nowość, czyli kolejny piwny energetyk. Jest ich coraz więcej, nawet dzisiaj widzieliśmy z garaża chyba też jeszcze.
Tak. Tak, w garażu.
Piliście jakiegokolwiek, bez żadnego.
Piliśmy.
Tutaj!
Tam jest odcinek.
Tam jest odcinek z porównaniem warek, a tutaj Harnaś Energy. Podobno najgorszy, nikt z nas go jeszcze nie próbował, ale co, oby był lepszy od warki, a wysoko poprzeczka nie została postawiona.
Po ile mam lat?
No, dużo.
Nie no, nie żałuj sobie.
Test puchy.
Dycha. Puszka 10. Smak jako przypomnienie. 10 na 10.
10 na 10.
Słomka psiego patrolu.
Ojciec mówił, że w chuj łatwiej, że on miał 60 lat nauki.
11 na 10.
Dobra partia się trafiła.
Nie, ale jest smaczne.
No jest pyszne.
To jest harnaś. Tak, proszę, pytanie z widowni.
Mogę tam wejść i dopić piwko sobie?
No, możesz. Szybka ocenka.
10 na 10.
10 na 10.
10 na 10.
Cena do jakości 10 na 10.
To teraz, żeby troszkę przeskoczyć i wyzerować sobie kubki smakowe, czyli piwo Zero. Najnowszy energetyk ze stajni Harnasia.
Ze stali.
Uuuu. Widownia nie jest zadowolona z tego powodu.
Piłeś? Ale piłeś go czy nie?
Piłeś?
No ale jest zero, co za różnica, czego piłem?
A pijesz cały czas piwa zero.
Jest zerówki cały czas.
Chcecie powąchać najpierw?
No ale może być jak przy bączku, nie?
Czujesz to samo.
Ale przy bączku z butelki dobrze, a...
Ale też to poczułem. Też to poczułem. Aż...
Ja nie chcę mówić, z czym mi się to na razie kojarzy.
Z Power.
Mi to pachnie trochę gumką.
Z Biedronki.
Taką myszka do mazania, nie?
Pierdolę, ale dziwne.
No.
Strasznie dziwne.
Ja mogę też się tego napić?
On się łapa.
No jasne, że tak. Ej, w smaku to nie jest złe.
Ale jest dziwne.
Ale jakby jestem w stanie uwierzyć, że to jest smak zmieszania piwa z energetykiem.
Energetyka, tak.
Tak.
Jakby, że tutaj jest ta nuta energetyka i nuta harnasia bardzo wyczuwalna. Nie to, co na przykład w warkach, które po prostu smakowały.
Ej, Ryba, weź pytanie do publiczności.
Pytanie do publiczności.
Nie.
To dzisiaj kurwa mówił. No super to jest.
Ale tak szczerze, nie, tak szczerze.
Ale od jeden...
Wolelibyście zwykłego energetyka, czy piwnego energetyka od Harnasia?
Powiem to samo, co powiedziałem przy warkach. Nie lubię energetyków, więc mi to nie smakuje. Ale jest dużo lepszy niż warki.
I tak, nadal jest
No.
Nie piję warki.
dużo lepsze.
Bo jest smak piwa.
Twoje szczęście.
<laughs> Nie masz czego
Tak?
Twoje szczęście, naprawdę.
żałować.
Wiemy, że są jeszcze nowe, inne warki.
Jakieś dwa czy trzy smaki chyba nowe jeszcze doszły.
Tak, wyglądają ładniej, ale to smakują tak samo.
Nie, no jakby...
Ej, a widzisz, że jest Coke Cleaner w Biedrze?
3.
To jest pewnie dla tych właśnie, co się na listę nie wpisują.
Wolelibyście wypić, no nie wiem, Monstera z żabki?
Nie jest ten sam.
Czy coś takiego?
Nie, Monstera na pewno nie. Monster jest za bardzo słodki, to jest takie strasznie lekkie, nie?
Lekkie?
Ej, ale to jest takie wyjście właśnie do Biedronki, kupujesz litr Powera i dwa harnasie i pijesz to
No.
I mieszasz, no.
naraz.
Nie.
Dosłownie to jest w twoim żołądku w tym momencie.
Jakby pierwsze co poczułem, to jest bipolar.
Tak.
Rozumiesz?
No ale właśnie
W smaku tak.
Ej, a mogliście właśnie zrobić testa, że kupić Bipowera i zmieszać ze zwykłym harnasiem.
Jakbyśmy wiedzieli, że tak smakuje, no to oczywiście.
Ej, słuchaj, żabka jest na dole, otwarta.
Ej, zapierdolę coś, dobra.
No nie, jest to tani energetyk po prostu z piwem. Tak to smakuje.
Ale pragnę zauważyć, że też to sobie tak popijamy. Dopijamy, a
Tak.
Nie, no.
warka nie.
nie jest to złe.
Bardzo ciekawe jest to, że ja bardzo dużo słyszałem opinii, iż ten energetyk jest strasznie niedobry, ten harnaś energetyk.
Nie jest aż taki zły.
Okej, nie jest tak, że on jest dobry, żebyście pewnie go kupili kilka razy.
Ale się z tym nie zgadzam. Nie jest tak, że dobrze czy niedobrze.
Nie, nie ma tak dobrze czy niedobrze. Okej.
Z ciekawości? Spoko.
No.
A ile kosztuje ten energetyk?
Nie mam pojęcia, ile to kosztowało.
Kurczę, w sensie kupowaliśmy to w tym Wieżyku, a Wieżyk jest drożej. Mi się wydaje, że to było 3,54.
No dobrze, to teraz od drugiej strony oceny może?
Ile ja bym za to dał?
Tak, w skali 1 do 10.
4.
Nie no, ja myślę, że tak w połowie byśmy się znaleźli. Myślę, że taka piątka byłaby w porządku, bo to nie jest ani energetyk, ani piwo.
Zostaliście sprankowani, jest to 0%, dostaje 0, dziękujemy.
Ale się dali zrobić. Przejdźmy do trzeciego piwa.
A nawet trzeciego i czwartego, ponieważ będziemy łączyli, porównywali, jakiego harnasia z lodoherbatą zafundował nam Harnaś jako firma, a jakiego jesteśmy sobie w stanie stworzyć sami w domowych warunkach.
Dobra.
Dobrze, a masz jeszcze dwie szklaneczki, znaczy cztery?
Teraz myślę, jakby to ugryźć, nie? Bo my musimy to nalać w takich mniejszych porcjach.
Ale zapach typowo brzoskwiniowy.
Ale proporcja musi być 50 na 50.
Typowo brzoskwiniowy taki. Ale spójrzcie na tą precyzję. Precyzję podczas nalewania tego eliksiru.
Lata doświadczenia.
Okej, od razu widać, że różni się bardzo.
Jest różnica.
I jest dosyć mętne.
Sprawdźmy zapachy teraz.
W domowym czuć po prostu lodoherbatę.
Tak.
Ale bardziej przebija się zapach piwa, a jeżeli brzoskwini.
O, ja bym powiedział na odwrót.
Chłopaki, a my pijemy to? No to co?
Które najpierw?
No.
Dwa na raz.
Najpierw syntetyk.
Dobrze się pukać.
Jest okej. No jest ten taki posmak alkoholu, ale no...
Ale na końcu taka brzoskwinia zostaje.
Definitywnie brzoskwinia. I widzimy, Jezu, jaki on jest wychillowany.
Propozycja numer 2.
Nie, ale...
<clears throat> Może być czuć mniej piwa, ponieważ to zostało zrobione zgodnie z recepturą, pół na pół. Smakosze troszeczkę inaczej tworzą ten wywar.
Znaczy, jest różnica w smaku.
No czuć zupełnie coś innego.
Czuć różnicę. To jest na pewno słodsze.
Dużo słodsze.
Powiem tak.
Pachnie.
Czuć po prostu herbatę Ramsey z Biedronki.
A oni robią herbat ogólnie?
Znaczy,
Nie, bo tak szczerze, jak ja bym to nazwał, to kupione w sklepie. Powiedziałbym, że to jest takie piwo brzoskwiniowe mocno. Jakby nie czujesz w tym jakoś mega mocno herbaty, ale czujesz tą brzoskwinię.
Nie czuć piwa.
Wiesz co?
Ale piwa nie czuć.
Wiesz co? To by była rzecz. Idziesz do jakiegoś fancy baru i mówią ci Beach on the beach, po prostu piwo, za które płacisz 24 zł i byś powiedział, ale wyczuwam nuty owocowe, nie?
Tak. Tak.
Że ktoś by tobie to wpierdolił, że to jest naprawdę coś takiego fancy, coś, za co musisz za dużo zapłacić.
Fancy. Ale nie, no ale z drugiej strony to, które zrobił ryba, jest po prostu słodsze, no i czujesz smak herbaty, jakby...
No to jest takie dla kobiet zrobił. Dla bab.
syntetyk nie ma proporcji 50 na 50,
A ile to ma procent?
4,6.
to 4,6.
Tutaj nie czujesz słodyczy piwa, tylko czujesz brzoskwinię. Tutaj czujesz piwo, słodycz i brzoskwinię. Taka jest różnica.
Prawda. No to co, szybka ocena?
Ale jak? Dzielimy to? Dwie oceny dajemy, czy...
No.
Szybko jeszcze muszę jedno wspomnieć. Jeden i drugi produkt będzie miał swoich fanów i swoich hejterów.
Bla.
Ja chyba nadal będę bardziej za tą oficjalnym harnasiem, którego możemy kupić. Tam dla mnie to jest takie 6,5, 7 nawet.
A rzemieślnicze?
6,5. Jeden mniej, czyli 5,5.
A ja bym właśnie powiedział na odwrót.
Robiony przez ciupagę. Przez motykę.
Ja bardzo doceniam też takie może niecodzienne połączenia, które jesteś sobie w stanie zrobić samemu. To oczywiście dzięki piosence też jest bardziej znane. Natomiast jestem w stanie stwierdzić, że jakbym miał lodoherbatę i harnasia, to bym sobie po prostu to wymieszał w wolnym czasie. Więc ja bym dał 6,5 dla zrobionego tutaj. Natomiast 5,5 będzie wersja dostępna w sklepach dla każdego.
No i specjalista.
Dobrze, a więc tak. Wersja rzemieślnicza oczywiście nie uzyskała pełnego potencjału, bo trzeba to było robić zgodnie z receptą pół na pół. Ja jednak bym więcej tego piwa dał. Z tego względu myślę, że muszę dać 5,5 wersji syntetycznej, a 5 tej. Gdyby było robione według mojej recepty, to na pewno wynik by się różnił.
Ja osobiście, jeżeli mam się napić piwa, to nie lubię, jeżeli jest słodkie, ale jeżeli mam oceniać piwo słodkie, a raczej piwo, które ma przypominać jakby piwo, które jest smakowe, to na pewno lepszą propozycją moim zdaniem jest harnaś robiony po swojemu. Tylko dlatego, że jeżeli mam wypić piwo, które ma tylko posmak brzoskwini, to mi to nie pasuje, a jeżeli mam wypić piwo, które jest choć trochę słodkie i ma też ten posmak brzoskwini, trochę herbaty, siódemeczkę dałbym piwu, który zrobił ryba, a szósteczkę bym dał temu, który kupiliśmy w sklepie.
Z czego ty się śmiejesz?
No to co? Nad puszkami i butelką macie już wyliczone piwopedyczności, które również znajdziecie w Stworoszycie.
Który jest dostępny w opisie.
I jest w końcu zaktualizowany.
To prawda, już są wszystkie piwa wpisane, ponieważ troszkę nam się to opóźniło.
Jeszcze tylko wspomnę.
<laughs> No kurwa.
Ej! Wyjedźmy gdzieś na weekend i zróbmy do ekipy.